Cześć wszystkim, cześć Wam, drogie panie, i Wam, drodzy panowie, mężczyźni, chłopaki, dziewczyny, dziewczęta. Wszystkiego dobrego. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Przyjaźni, więc miejcie dzisiaj zajebisty dzień, zadzwońcie do swojego przyjaciela, przypomnijcie mu, przeproście się, podziękujcie sobie, pogadajcie dłużej, krócej, umówcie się na kawę, wycelebrujcie to chociaż na chwilę. A jeżeli nie macie przyjaciół i też Wam z tym dobrze, to celebrujcie swojego najlepszego przyjaciela, jakim jesteście Wy. I czego mogę Wam jeszcze życzyć? Żeby Wam się darzyło, żebyście mieli czas na wewnętrzne espresso, żebyście mieli czas na refleksję, na zrobienie czegoś inaczej niż w dniu wczorajszym i dzięki temu możecie po prostu zmienić bieg wydarzeń. Także miejcie dzisiaj wspaniały dzień, samych cudowności, no i trzymajcie się w dobrej energii. Cześć.